Nakładanie maseczki z moim kotem, część druga. Tą maseczkę... Rysia, odsłoń trochę. Tą maseczkę wybrałam, cytrynową, ale Ryśka dzisiaj jest złośliwa. Ona nie chce, żebym z wami rozmawiała. I słuchajcie, ja nie mogę tej maseczki nałożyć, bo z niej tak leci, że już sobie wcieram te dobroczynne, chemiczne składniki. Ciekawe, kiedy się zacznę świecić, wiecie co? No po prostu ciekawe, jak to otworzyć. Dobra, o, mam. I zaraz będzie akcja. Słuchajcie, nigdy tego nie przecinam. Ja robię się jak z milczenia owiec. Ach. Hu, hu, hu. Milczenie owiec. Milczenie Pauliny. Rysia się położyła nareszcie. O. Po ustach. Czego to takie żółte? O. Żółte światło się zrobiło, bo przed chwilą padał grad. Ja miałam, o, ale piękna pogoda się teraz zrobiła. Przed chwilą grad, ale jak zasuwał skubany, a ja właśnie miałam wyjść, słuchajcie, do mięsnego po coś na obiad i patrzę, a tu SMS-ka dostałam od takiego pana, że i po działce, bo ja mówiłam, że na działkę będę szła, nie? Ale to niewygodnie się nakłada. No i ja napisałam, a co pada? A on, no grad u nas pada. I ja tak wyszłam z łazienki, patrzę, mówię, kurde, wykrakał. A on kawałek ode mnie mieszka, tak z 5 kilometrów. I ja tak spojrzałam, mówię, ja pierdykam, no nie pójdę teraz do tego mięsnego, ani na działkę. Czego to takie żółte? O, milczenie Pauliny. Ha, ha, ha. Ja w ogóle tak lubię te maseczki, tak w ciało jeszcze se wsmarować. A co? Zapłaciłam to wykorzystać, nie? Zapłaciłam to tak. Przed chwilą, przepraszam, że tak tu, ale lampę sobie włączałam. Może to od tej lampy wyłączę. Wyłączyłam. Nie, dalej tak żółto. Włączyłam, bo było ciemno i mówię, dobra, to sobie lampę włączę, to będzie lepiej, nie? I patrzcie, teraz na tą brzydką pogodę maseczka limonkowa, cytrynowa z Misshy, elektroliciki. Zaraz se YouTubka pooglądam. O, i będzie 10 minut? 10 minut chyba, nie wiadomo. Bo tu chińskie znaczki są, to nie wiadomo. Sheet mask. Sheet mask. Skin perfectly. To miłego dnia.